W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Zapytam raz jeszcze. Coś ty odjebał!
Środek nasenny. Próbowała uruchomić swój lokalizator. Poczekaj.
Wybacz proszę te fatalne warunki. Nie mieliśmy wyboru.
Tak. Już to słyszałam.
Tamtego wieczoru byłam w Konpeki Plaza. Widziałam, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalona, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Wiem, że trudno w coś takiego uwierzyć. Ale wiem też, że jesteś osobą godną zaufania. Dlatego chcę złożyć ofertę.
Ty? Ofertę?
Biochip, który twój brat próbował sprzedać Netwatchowi, znajduje się teraz w mojej głowie. Ta technologia uratowała mi życie. Ale teraz mnie zabija. Jeden z waszych konstruktów nadpisuje się na moją świadomość. Muszę przerwać ten proces. Wiem, że masz możliwości, żeby mi pomóc.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić każde jej słowo, jeśli tylko pomożesz jej z tym biochipem. Hanako-sama? Słyszałaś? Sprawdź to.
Och, mam złe przeczucia.
Nie teraz.
Na siebie, kurwo! Ani kroku! Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć! Żołnierz padł w boju!
Nie powinnaś była po mnie wracać. Chcesz zginąć? Jeszcze tylko trochę.
Później podziękujesz. Teraz trzeba się stąd wydostać.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej.
Halo, gdzie jesteś? Straty! Mamy straty! Strzelajcie! Trafiłem cel! Biegam magazynek! Skupcie się!
Uważaj, Netrunner!
Co z wami? Głowy nisko do cholery!
Przeładowuję! Masz na sobie wrogiego Netrunnera.
Straty! Dalej! Bokiem, kur...
Stęskniłem się za tym. Co jest?
O cholera.
Ostrożnie! Musimy się rozdzielić! Osobno mamy większe szanse!
Co ty nie powiesz?
No dalej!
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel. Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego. Powiem ci, kto tutaj nocuje.
Johnny,
No.
zamknij się proszę. Gadaniem nie polepszasz sytuacji.
A teraz role się odwróciły.
Johnny, do kurwi!
I to my siedzimy bezczynnie, czekając na oddziały szturmowe Arasaki. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia.
A jeśli to będzie Takemura?
Odkąd się rozdzieliliśmy, minęły 24 godziny. Wciąż nie nawiązał kontaktu. Dorwali go.
Sam widziałeś. Jest niezły nawet bez wszczepów. Da sobie radę.
W Night City nie wystarczy być niezłym, jeżeli działasz sam. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze. Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście. Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do Vi.
Nie podchodź do drzwi.
Vi? To pobudka!
Wiem, że ktoś tam jest! To pobudka! Wiem, że ktoś tam jest!
Wreszcie. To na ścianie. To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę. Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
<clears throat> Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalona,
Hanako Arasaka?
ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Wiesz, co się dzieje z Takemurą? Rozdzieliliśmy się w trakcie ucieczki.
Przebywa w bezpiecznym miejscu. Na razie to wszystko, co powinnaś wiedzieć.
Jak mnie znalazłaś?
Chyba nie myślałaś, że wystarczy wyjechać z miasta. Takemura wspomniał o tym, że założył ci lokalizator. A nawet gdyby tego nie zrobił, kiedy Arasaka chce kogoś znaleźć, znajduje go.
Dziwka.
Przykro mi. Naprawdę. To musi być dla ciebie bolesne.
Tak bardzo, że nie potrafiłam spojrzeć prawdzie w oczy.
I co chcesz zrobić z tą wiedzą?
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jak o więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów.
Udało mi się dotrzeć do Alt Cunningham.
Tej Cunningham?
Tej samej, która wynalazła Soulkillera. Teraz dysponuję jego zmodyfikowaną wersją.
To więcej niż użyteczne.
Zlokalizowałam waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłam od niego specyfikację biochipu, a na nim pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
To wszystko, co mamy. Co teraz?
Spotkajmy się osobiście. W Embers. To dyskretny lokal w centrum. Tylko pamiętaj o jednym. Od tego momentu obie musimy być bardzo ostrożne. No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym się patrzę Arasaki.
Mamy to, czego chcieliśmy, a ty wymiękasz przed jednym proksy.
Pieprz się.
A ty pomyśl. Jeszcze wczoraj Hanako żyła w bezpiecznym świecie, a dzisiaj co jej zostało? Obce miasto, brat morderca i gówniana złodziejka. Dlatego wysłała proksy, bo jest sama i boi się jeszcze bardziej niż my.
Mhm. Klik.
Co? Jaki klik?
Właśnie zapięła ci smycz.
Co tam? Jeszcze kilka słów o porcelanowej dziwce. Kurwa!
Przygotuj się. Kurwa!
Johnny!
Jeszcze nie umierasz. Zajmę się tobą.
John?
Ten zapach to bryza. Wstawaj. Ocean wygląda pięknie o tej godzinie.
A tak prawie mnie zabił.
Prawie.
Masz rację. Ocean jest piękny. To Pacyfika? Co to za budynek?
Dawny hotel Pistis Sofia. Jesteśmy jedynymi gośćmi. Chcę ci coś pokazać. Chodź.
Trzymałeś w ręku pseudoendotryzynę.
Bez niej cholernie trudno funkcjonować mi w tym ciele. Niby jesteś nieprzytomna, ale mam wrażenie, jakby twoje uśpione ja walczyło ze mną.
Chciałeś wziąć tabletkę?
Nie bądź głupia. Gdybym chciał zdobyć pełną kontrolę, wziąłbym ją wcześniej.
Miałeś wątpliwości. Chciałeś połknąć tabletkę, ale gryzło cię sumienie.
Nagle okazuje się, że Johnny Silverhand ma sumienie. Wiesz co? Odpuść już. Właź do środka przez okno. Dasz radę. Chciałaś wiedzieć, po co cię tu przeprowadziłem. Stoi nad skrytką. Chciałbym, żeby się otworzyła i wyciągnęła zawartość.
Należy do ciebie?
Teraz już do ciebie.
50 parę lat temu wojna w Meksyku?
Kiedyś byłem młody i głupi jak ty. Ja ciągnąłem się do korporacyjnej armii. W Meksyku odkryłem, że obojętnie o co chodzi w wojnie, zawsze wygrywają korporacje, a przegranymi są zwykli ludzie.
Uff, i postanowiłeś o tym śpiewać.
Najpierw zwiałem z armii, potem zamknąłem się w tym pokoju i przez miesiąc patrzyłem z łóżka, jak obraca się wentylator.
Bardzo chciałabym teraz położyć się i patrzeć w wentylator aż do końca świata.
Dlatego cię tu przeprowadziłem. Chcę, żebyś przeskoczyła ten etap, bo inaczej umrzesz w łóżku.
Dlaczego mi to dajesz?
Wyobraź sobie, że jesteśmy razem na wojnie, walczymy ramię w ramię. Przyjęłabyś na siebie wymierzoną we mnie kulę?
Co za idiotyczne pytanie.
Tak czy nie?
Nie wiem.
Odpowiedz.
Tak.
To nieśmiertelnik człowieka, który w Meksyku poświęcił za mnie życie. Dużo myślałem o naszej sytuacji. Chcę jasno powiedzieć, że nic nie knuję, uratuję ci życie, a gdy przyjdzie czas, dam się wykasować. Nieśmiertelnik będzie ci przypominał o mojej obietnicy.
Niby piękny gest, ale przecież nic mi nie oferujesz. To moje ciało, ja o nim decyduję, a ty jesteś w nim intruzem.
Nie rozmawiałem już o tym. Poważnie myślisz o współpracy z Hanako?
Mamy z Hanako wspólne cele.
Słuchaj, zrobisz jak uważasz. Ty tu dowodzisz, ale mam jedną prośbę.
No.
Adam Smasher, facet, który mnie załatwił. Cokolwiek się ze mną stanie, chcę mieć pewność, że skurwysyn gryzie piach.
Smasher? Serio? Teraz nagle ci się przypomniał? Kiedy ostatnio go widzieliśmy...
Nie było okazji się przywitać, dlatego teraz musimy go znaleźć i załatwić tę sprawę raz na zawsze.
Zemsta? To twoje ostatnie życzenie?
Nie, chodzi o coś więcej. Chcę, żeby poszła z tobą Rogue. Ta sprawa jest dla niej tak samo ważna jak dla mnie.
Nie sądzę, żeby Rogue była aż tak sentymentalna.
Sama powiedziałaś, że zrobiła się z niej zgorzkniała suka. Poza tym minęło tyle czasu. Dlatego osobiście odświeżę jej pamięć. Weźmiesz pigułki od Misty i na chwilę przejmę kontrolę nad twoim ciałem.
Zdajesz sobie sprawę, że dla mnie to wcale nie brzmi jak świetny plan?
Porozmawiam z Rogue o sprawie Smashera i się wycofam. Obiecuję.
Hellman przewidział to, że będziesz chciał przejąć nade mną kontrolę.
Anders Hellman. A co on takiego konkretnie zrobił, żeby ci pomóc?
Cóż, przynajmniej mi nie zaszkodził. Rogue to tylko pretekst.
Że tak naprawdę chodzi mi tylko o to, żeby przejąć nad tobą kontrolę?
Albo podjąć jakiś absurdalny plan zaatakowania Arasaki. Johnny, trochę cię już znam.
Po raz ostatni mówię ci, że niczego nie knuję.
Muszę wiedzieć, co dokładnie planujesz.
Powiem Rogue prawdę i poproszę ją o pomoc.
Cześć. Wróciłem z sekretnego więzienia dusz. Obczaj mój nowy tyłek.
Wystarczy, że wspomnę Rogue o Smasherze. Podam jej go na tacy i przypomni sobie dawne czasy.
Jeszcze to przemyślę.
Dzięki. To dla mnie ważne i wystarczy, że pojedziesz do Afterlife i oddasz mi na chwilę stery.
Czuję się trochę lepiej. Chyba powinnam już iść.
Nadal czuję ból w okolicy serca.
On już chyba nigdy nie minie.
Hotel Pistis Sofia, mówiłeś?
Dobre miejsce, żeby umrzeć.
Rzuć coś weteranowi.
Trzymaj.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Experience the NUSA's biggest roller coaster, the Mega Ride. For an additional fee, you can get your own rain dance souvenir.